A co jeśli powiem Wam, że możecie wytrenować swój mózg tak, jak mięśnie na siłowni? To nie science fiction, a nowa technologia Neurofeedback V R. Wyobraźcie sobie, zakładacie gogle V R i specjalne czujniki. Waszym zadaniem jest uspokoić umysł, a świat wirtualny na to reaguje. Kiedy jesteście spokojni, wirtualny krajobraz rozkwita, staje się jaśniejszy i pełen harmonii. Ale gdy tylko pojawi się stres, otoczenie ciemnieje, a dźwięki stają się chaotyczne. To jak lustro dla waszych myśli. System w czasie rzeczywistym pokazuje wam, jak działa wasz mózg i uczy go relaksu. Badania z tego roku pokazują, że już dziesięć takich sesji potrafi obniżyć poziom hormonu stresu o ponad trzydzieści procent. Ta rewolucyjna terapia, zatwierdzona już w U S A do leczenia bólu i stresu pourazowego, pomaga też w walce z lękiem czy problemami z koncentracją. Zamiast leków uczymy mózg samoregulacji. To przyszłość, która dzieje się na naszych oczach. Dajcie znać, co o tym myślicie.